My wczoraj nakupiliśmy jedzenia w Kauflandzie, więc mamy tutaj rzeczy, których nie wiedzieliśmy przez parę dni. Warzywa. Skusił się Piotrek nawet na marchewkę, co prawda teraz wszystkim proponuję, bo nie wiem chyba co z nią jeszcze zrobić, <laughs> ale mamy tu zdrowe y, śniadanie. Bez jajecznicy, co prawda, bo pana nie było tym razem, ale z kanapkami. Uległa już jedna kanapka.
Tak. Mhm. Małym głośnikiem rano wstałem.
Już spakowani. I zaraz wyjeżdżamy. E, teraz robimy czterdzieści kilometrów do Pragi. No i w ogóle dzisiaj zapowiada się deszczowo trochę, ale niby delikatnie i nie wiemy na pewno, gdzie nas to złapie. Ale sobie zaplanowaliśmy e, trochę czasu w Pradze, więc mamy teraz szybciutko tam dojechać, żeby później jeszcze dorobić całe nasze kilometry. Na dzisiaj mamy zaplanowane sto dwadzieścia pięć do kolejnego kampu.
Też prawda. Ostatnio jechaliśmy tutaj dwa lata temu i w deszczu jedzie się trochę spokojniej, bo tak naprawdę tłumy ludzi.
My tutaj wjechaliśmy już do Pragi i teraz sobie wybieramy, gdzie pojechać. Znajdziemy jakąś knajpę, bo ogólnie y, nie mamy y, zahaczyć o Pragę tak jakby o centrum stricte, ale sobie skręciliśmy, pojedziemy, zjemy i wracamy na naszą trasę. Czeka na nas długi podjazd, ale my już nie takie robiliśmy, więc...
Wodar?
Macie dość czeskiego jedzenia?
Smażonego syra.
Gdzie smażone ser, no?
Tak. Biorę z tym bananowym.
No, wszystko ładnie, fajnie, ale nie udało nam się uciec przed deszczem. Wszyscy tam też zakładają deszczówki i wiatr w ogóle. O, widać wiatr. I trochę się rozpadało. Ale na razie tylko kropi, więc zobaczymy, co nas czeka dalej.
Uwaga, auto. To ewidentnie, ewidentnie brak kofoli.
Tak, dokładnie.
Już, już po prostu wyłącz...
Zaczynacie pierdolić tam się, że takie...
Już, już wyłączyło ci totalnie.
Tak.
Ale jak się czujesz? Nic się nie kręci?
Coraz gorzej.
Wszystko git?
E, musi adrenalina trochę opaść.
Dobra, może usiąść.
A co się stało?
E, pociągnęło mi koło w bok
No.
A.
i ten.
To jest mój największy.
Kolejna, tak?
No.
No.
Nie no, to trawa, zobacz, co to no.
No, fajnie poleżałeś sobie. Odpocząłeś?
Odpocząłem chwilę.
<laughs>
Twarda sztuka.
No.
Zamierz kierowcę.
Ja tak, tak, że kierownica się tam wgięła.
Miał
Ale jak zawsze klasyk tu jest mega ostry zjazd zakrętem, a wygląda płasko.
Jak się czujesz?
Dobrze, ogólnie. Tylko spróbuję wysuszyć trochę deszczówkę, bo ona jest mokra i od zewnątrz, i od środka, więc ja już zdjęłam po prostu.
Totalnie.
A ty jesteś suchy.
No nie wiem, nie.
Dobra, chcesz kofoli?
Mało. A ja kawę biorę.
Tak. I jakiś czas.
Właśnie montuję bardzo, bardzo porządny flat white.
I zaraz na tym właśnie dojedziemy już do, do kempingu, a tam w kempingu już porządnie zjemy.
Klasyczny widok, wszyscy się rozkładają. My dojechaliśmy, to nasz trzeci, ostatni kemping. Jesteśmy w czeskim raju i tutaj mamy fajny teren. Ogólnie ten kemping jest ogromny i tam jest bardzo dużo aut i kamperów i w ogóle ja nie mogę uwierzyć, czy te ludzie są tu na weekend, czy nie. Wygląda tak, jakby tu mieszkali normalnie. I tutaj mamy fajne kaczuszki i mamy pizzę w końcu, a nie tradycyjne jedzenie, więc będzie fajnie. Kosta zaraz wam pokażę kaczuszki.
Oni prawie nie boją się. Takie malutkie, fajne. Raz, dwa, trzy. I tam dwie. A gdzieś tutaj jeszcze chodziły bardzo małe kaczuszki. Fajne, malutkie kaczuszeczki.
Wyszło słońce! My teraz jemy śniadanie. Kanapki ze sklepu tym razem. Z kawką. I będziemy wyjeżdżać. Ale jak wyszło słońce, od razu tak dobrze się zrobiło. W ogóle to jest bardzo ładny kemping. Zostawimy na niego też linka. I bardzo fajnie ludzie tu pracują i w ogóle patrzcie, jest bardzo duży teren. Myślę, że w lecie to wszystko jest po prostu w ludziach. Teraz jest pogoda jeszcze taka, może nie najlepsza na takie odpoczynki, ale mam tutaj plażę przy tym jeziorku, bo to jest y, teren czeskiego raju. Znaczy, a co chciałam powiedzieć? A, <laughs> że jak wyjeżdżałam z domu, jeszcze we Wrocławiu, e, ogólnie jak dojeżdżaliśmy na dworzec, to mi zasygnalizował, e, zasygnalizowało, że mam rozładowaną manetkę <laughs> prawą. E, nie sprawdziłam, jak wyjeżdżałam, a się wymienia ta bateria jakoś tak raz na pół roku, więc to akurat dobrze trafiłam. Trzy dni przyjechałam, raz dziennie mi sygnalizowało, że manetka jest rozładowana, manetka jest rozładowana, ale jakoś wytrzymało. I teraz właśnie wsiadłam na rower, żeby przejechać się właśnie od namiotu tutaj do stoliku ze śniadaniem.
No i jest yy, padnięta manetka. I ja tak, kurde, można było jeszcze jeden dzień wytrzymać. I poszłam poszukać sobie tutaj po ludziach baterii, bo trochę ludzi tu jest. Pochodziłam po kamperach i wiecie co? Znalazłam. Potrzebowałam dwadzieścia trzydzieści dwa, a znalazłam tam dwadzieścia dwadzieścia pięć i Kosta mi podłożył po prostu kawałek serwetki pod nią. Bo chodzi o to, że to jest ta sama, ta sama bateria, tylko że ona jest węższa. A miała być po prostu większa i on mi podłożył i to działa. Więc moje podjazdy dzisiejsze uratowane. Drzewa powalone, a dalej jest niby okej. To jedziesz? Taki tu mamy odcinek przygodowy. I w sumie to tylko trzysta metrów było, czy czterysta. Fajny lasek bardzo, ale chyba była jakaś burza czy co. I fajna ścieżka była kiedyś, a teraz po prostu drzewa są wszędzie powalone. Zaraz będzie podjazd! Na drugi podjazd. Wszystko rozwal... A to jest w trakcie podjazdu podjadać żelki.
O,
To jest na teraz. Wszystko jest przemyślane ogólnie.
pięknie.
To jest tak na naj- najbliższe pół godziny. Nie, łóżko nie ma. Jest.
No już.
Nie ma wiesz,
Wymiana baterii, bo padła, ale na szczęście w bardzo fajnym miejscu, bo tutaj akurat mnóstwo sklepów dookoła i byłam już w Lidlu i w Penny tutaj, tam nie mieli, ale akurat tutaj był Kik, gdzie zawsze sprzedają takie rzeczy. I tam wszystko było.
No i dojechaliśmy do Szklarskiej Poręby. Teraz doczekam, jeszcze poczekam na grupę i idziemy na pociąg. Zdążyliśmy przed pociągiem e, za dwadzieścia jakieś minut. No i tak w ogóle był ostatni ten fajny zjazd, e, mega długi, e, po prostu cisnęło się ile, ile się to udało po tych trzech podjazdach mocnych.
Dobra. Nasz pociąg odjeżdża.
Wreszcie.
Uff, no jak zawsze po wszystkich wyjazdach po prostu jesteśmy po jeździe w pociągu.
Zmęczeni i szczęśliwi.
Tak, tak, tak.
Tak. <laughs> No, trochę tak, tak.
Jest spuchnięci trochę. Nogi bolą. O, no ale było super. Bardzo fajnie sobie gadaliśmy teraz z chłopakami w pociągu i ogólnie trochę się rozdzieliliśmy pod koniec, bo każdy miał na inną godzinę wracać do domu. O, no, ale bardzo fajnie.
Tak, wszystkim wszystko spodobało się, trasa była mega.
Z pogodą trafiliśmy super, więc majówka udana na sto procent.
Tak, tak. Postraszyło trochę deszczem, ale to nie było krytyczne, było super. Więc e, wszyscy zadowoleni, wracamy do domu.
Tak.
E,
Teraz pójdziemy do Żabki na bikepackingowe zakupy, żeby się objadać po prostu jedzeniem i uzupełnić kalorie. I dziękujemy, że obejrzeliście ten filmik do końca i subskrybujcie kanał.
Pa.